I dzisiaj pora na pierwszy merytoryczny film o szczęśliwym i spełnionym życiu. No, ale zacznijmy od początku. A skoro tak, <laughs> to czas na zasadnicze pytanie, które zapewne większość z nas sobie zadaje na pewnym etapie życia. Czy mnie jest tak naprawdę dobrze samemu? I ja też na pewnym etapie życia zadawałam sobie usilnie to pytanie. I myślałam tak, tyle teraz singli, tyle się o tym mówi, to może i ja jestem singlem. Oj, długo o tym myślałam. Ale pomyślałam również tak, gdzieś głęboko w sobie, że chyba jednak nie, bo tak naprawdę to chciałabym być z kimś. Tylko być może nie znalazłam jeszcze tego jedynego. Ale będąc po wielu zawodach i niepowodzeniach, to tak naprawdę nie wiedziałam, co jest lepsze. Czy bycie samemu, czy bycie z kimś.